Cześć moi kochani, dzisiaj obiecany film, czyli jak zrobić ścianę kwiatów z róż. Tutaj słuchajcie, jak wiecie, mam dwie pnące, Giardinie i Florentinę chyba. I słuchajcie, chcę uzyskać tutaj ścianę kwiatów, która będzie kwitła poziomo, a nie tylko na czubkach. Więc dlatego musimy poprowadzić te pędy tak, aby rosły na poziomo. Oczywiście nie wszystko się już da, bo jestem trochę w tył, ale już zrobię tak, jak ma być. Trochę mam nadzieję, że się uda. I najpierw zajmę się, słuchajcie, ścianą, już Wam pokazuję. Najpierw się, słuchajcie, zajmę tutaj tą stroną, czyli tutaj przed pergolą. Ale jeszcze zanim, to Wam pokażę moje kwiaty. Wszystko wygląda niesamowicie. Łubiny, kocimiętki, tutaj róża, która będzie kwitła, czy ten powojnik, słuchajcie, który ma olbrzymie kwiaty. Myślę, że normalnie z piętnaście centymetrów będzie mieć. Tutaj e, też już przekwitają różne inne kwiaty, a tamta rabata to już po prostu jakiś czad. Słuchajcie, po tej stronie wymyśliłam coś takiego, bo te pędy tutaj sobie tak latały. Przywiązałam je, słuchajcie, do tego badyla i dałam u góry takie, taką małą ozdobę. Myślę, że jak to zakwitnie i się ładnie mm, zazieleni, to będzie to wyglądało dosyć, dosyć, myślę, że ciekawie. No i tak myślę, że można właśnie sobie naginać róże, aby było bardzo dużo kwiatów. Po prostu chodzi o to, że jak są, słuchajcie, rosną poziomo, to te kwiaty są praktycznie tylko że na czubkach. A jeśli są, poprowadzimy je poziomo, to wtedy kwitną pięknie i robi się taka ściana kwiatów. Tak samo teraz będę postępywać tutaj. Cofając się jeszcze tutaj, po prostu te pędy mi tak wichrowały e, i estetycznie to nie wyglądało. A teraz myślę, że po naciągnięciu nie dość, że będzie pięknie wszystko kwitło, będzie bardzo ładnie to wyglądać, no bo tutaj się oczywiście siedzi, no to po prostu tutaj będzie to dwa razy lepiej wyglądało niż wcześniej. A teraz słuchajcie, zajęłam się tutaj tą stroną, czyli tutaj mam pęd, który po prostu rósł tak do góry, no bo nie było jak go, nie, nie miał jakiejś tutaj pomocy, więc teraz po mojej interwencji został naprowadzony poziomo. Dzięki temu tutaj ładnie się naprowadziło i przywiązałem sobie, słuchajcie, tutaj do pergoli. Oczywiście najlepiej używać sznurek plastikowy, jeżeli chcecie mieć to, to już w przyszłym roku również, ale ja co roku to będę zmieniać, więc dla mnie jutowy jest wystarczający. Do przywiązywania też możecie sobie albo do pergoli, słuchajcie, jak macie, do jakichś stelaży, albo słuchajcie, przynieść po prostu sobie Taki zwykły patyk. I też do niego można sobie bez problemu wszystko przywiązywać. Dobra, więc ja tutaj dalej będę myśleć, co naprowadzić, żeby było pięknie poziomo. I zaraz do Was wrócę. Słuchajcie, udało mi się coś zrobić na tej stronie już. A, ale słuchajcie, zabrakło mi już sznurka, skończył mi się niestety, więc e, resztę pracy zrobię już poza filmem. Ale słuchajcie, pokażę Wam na tam chyba trzy albo cztery pędy przywiązałem, więc Wam pokażę na tych pędach. Bo ja też dużo w tym roku przywiązywać jakoś nie będę. Jak widzicie, tutaj sznurek jest przywiązany. I tak przywiązałam, tak jak mówiłam, tutaj ten chyba pęd pokazywałam. Ten pęd idzie sobie na poziomo. Tam idą też pędy do tyłu mi. I próbowałam tutaj, słuchajcie, właśnie ten jeden pęd udało mi się przywiązać. On był z tyłu, a udałam go, udało mi się go wyprowadzić troszeczkę tutaj bliżej. Dodatkowo, słuchajcie, też ten pęd poprowadziłem. To chyba też pokazywałam, jak się nie mylę. Tutaj też jeszcze jeden pęd, poza tym troszeczkę bliżej przyprowadziłam, żeby był bliżej. I, i udało mi się już mniej więcej troszeczkę bardziej naprowadzić ją na poziomo, bo po prostu na poziomo jak jest, to dwa razy piękniej to wygląda. Niestety, ale sznurek mi się już skończył, nie mam jutowego dalej, więc resztę pracy będę już robić poza filmem. A Wam życzę wszystkiego dobrego e, i udanych e, plonów, zbiorów, bo teraz jest oczywiście dużo już pięknych zbiorów w szklarni i właśnie Wam tego życzę i obfitości różnych pięknie kwitnących kwiatów. Cieszcie, cieszcie się tym pięknem. Miłego dnia. Do zobaczenia.